Ewa Koralewicz, witam Państwa. Rozpoczęły się wakacje. Co zrobić, aby 2 miesiące wolnego nie okazały się koszmarnym wspomnieniem? Na te pytania odpowiadali przedstawiciele służb ratowniczych podczas jednej z akcji Bezpieczne i ekologiczne wakacje. A co jeszcze przed nami? Jan Potocki, wielka postać i wielki jubileusz. Jaką książkę spakować do walizki? O to pytaliśmy znanych pisarzy oraz uczniowie z pierwszego LO podbili Estonię. Znany na całym świecie ze swojego dzieła, z rękopisu znalezionego w Saragossie. Rok 2015 został ogłoszony przez UNESCO rokiem Jana Potockiego. Wielka postać i wielki jubileusz zorganizowany w 200. rocznicę jego śmierci. Z tej okazji w Łańcuckim Zamku odbyła się dwudniowa międzynarodowa konferencja naukowa poświęcona badaczowi, podróżnikowi i pisarzowi Janowi Potockiemu. Jubileusz Jana Potockiego zorganizowany przez Muzeum Zamek w Łańcucie był pierwszym światowym monograficznym muzealnym wydarzeniem poświęconym temu Polakowi. Znany na całym świecie, jednak w naszym kraju trochę zapomniany i niedoceniony.
Uznawano jego talent, jego inteligencję, ale niespecjalnie go lubiano, raczej się go bano, bo przewyższał wszystkich szybkością rozumu, inteligencją, talentem, ale to był człowiek, obywatel świata. Mówił niesłychaną ilością języków i wychodził poza ramy ówczesnego społeczeństwa polskiego.
To właśnie zamek w Łańcucie jest jedynym zachowanym historycznym domem, z którym Jan Potocki związany był bezpośrednio. Tutaj bywał i właśnie w Łańcucie, w teatrze jego teściowej księżnej Izabeli Lubomirskiej, odbyła się prapremiera słynnych parad, które napisał. Łańcut stał się także domem najstarszego syna Jana Potockiego, Alfreda, i jego potomków. Tutaj kultywowano jego pamięć, gromadząc nie tylko jego dzieła, ale i wszystkie portrety.
Byli wielcy wodzowie, jak Rewera Potocki, Hetman czy inni, ale z punktu widzenia twórczości, inteligencji, tego, co potrafił, tego, co zostawił po sobie, jest absolutnie numer jeden.
Głównym wydarzeniem jubileuszu obok międzynarodowej konferencji było otwarcie wystaw, które prezentowały portrety Jana Potockiego, jego potomków, a także rękopisy, korespondencje, pierwodruki prac oraz pamiątki po nim. Eksponaty pochodzą ze zbiorów prywatnych i państwowych z Polski i z zagranicy, z których większość udostępniona była po raz pierwszy.
Mamy taką refleksję i takie zapytanie kierowane same do siebie, na ile tą osobę znamy, na ile znamy jego działalność, dokonania i myślę, że ten czas, który nas dzisiaj tu zgromadził, jest między innymi też po to, żeby tą osobę przywrócić dla pamięci Podkarpacia, przywrócić jego zasługi dla całego kraju.
Na wydarzeniu obok wielu znamienitych gości, potomków rodów Potockich i Lubomirskich, obecna była również minister kultury i dziedzictwa narodowego Małgorzata Omilanowska. Pani minister podkreśliła, że z zamkiem w Łańcucie jest w szczególny sposób związana.
Ja spędziłam w swoim życiu w Łańcucie wiele tygodni. Próbowałam właśnie się przed chwilą doliczyć, ale to się składa przynajmniej na pół roku.
Pod koniec lat 80. razem z moim przyjacielem, dzisiaj już profesorem Jakubem Sito, spędzaliśmy tutaj upojne tygodnie na inwentaryzacji zabytków w ramach wielkiego projektu Katalog Zabytków Sztuki w Polsce. Myślę, że gdybym wreszcie wyłączyła się z aktywności zawodowej, przeszła na emeryturę, to jednym z zajęć, które sobie wyobrażam, że mogłabym do końca życia wykonywać, to być wolontariuszem w Łańcucie i przewodnikiem, który by opowiadał o tajemnicach i ciekawostkach tego zamku wszystkim chętnym.
Ciekawym akcentem była prezentacja specjalnie wydanego znaczka pocztowego z Janem Potockim. W tym kontekście umieszczono również przed zamkiem balon pocztowy, którym zgromadzeni mogli nadać swoje kartki. Imprezy promujące czytelnictwo to w naszym środowisku zjawisko coraz bardziej powszechne. Mamy akcję Narodowego Czytania, inicjatywę Cała Polska czyta dzieciom, czytanie non-stop. 20 czerwca do Łańcuta zawędrowała jedna z takich akcji pod hasłem Z książką na walizkach, a prowadził go prawdziwie bajkowy korowód.
Bibliotekarze, pisarze czy pedagodzy dwoją się i troją, by utrwalać w społeczeństwie kulturę sięgania po literaturę. Często zwracają się do najmłodszych, bo wiedzą, że to zaprocentuje w przyszłości. Spotkania pisarzy z młodymi czytelnikami z książką na walizkach to cykl imprez realizujący te założenia na Podkarpaciu już od 9 lat. W tym roku wydarzenie znalazło swój finał w Łańcucie. Impreza przygotowana m.in. przez łańcucką MBP, Wydawnictwo Literatura, Muzeum, Zamek i Dom Kultury w Łańcucie dała dzieciom i ich opiekunom możliwość bezpośredniego obcowania z autorami lubianych przez nich książek.
Przede wszystkim kontakt z autorem powoduje, że ta książka staje się mniej odległa, a pisarz nie jest tylko postacią z brązu. I to na pewno przekonaliśmy się, bibliotekarze przekonali się w całym kraju, województwa, które to robią, że kontakt z pisarzem powoduje wzrost czytelnictwa w bibliotece.
Dzisiejszy czytelnik bywa wymagający. Jak jeszcze zachęcić młodych do czytania? Można, jak pisarka Izabella Klebańska, łączyć z czytaniem inne dziedziny, na przykład taniec.
Ja mam jeszcze tę dodatkową atrakcję w postaci muzyki, czyli ja tutaj dwa w jednym łączę i zachęcam i to ze sobą świetnie współgra.
Ponieważ finał imprezy z książką na walizkach w tym roku odbywał się pod hasłem Spotkanie z historią i legendą, na scenie MDK nie zabrakło też postaci historycznych, w tym Jana Potockiego, którego wielki jubileusz w tym roku obchodzimy.
Chyba wszystko, co mówi się o Janie Potockim, powinno zaczynać się od słowa naj. Dlatego, że rzeczywiście był pierwszym tak dociekliwym podróżnikiem, napisał bardzo ciekawą książkę Rękopis znaleziony w Saragossie.
Spotkanie w Łańcucie było dobrą okazją, by dowiedzieć się nie tylko co piszą, ale i co czytają autorzy książek.
Ja chciałabym wrócić do takich książek, których nie zdążyłam przeczytać kiedyś, do klasyki. Taki mam pomysł w tym roku na wakacje, chociaż wakacje będą też dla mnie pracowite, bo będę pisać.
Prawdziwa książka dla mnie się zaczyna no teraz już od 500 w górę, <laughs> czyli kupuję takie cegły, dlatego że Kocham czytać i jak jest cienka książka, to za szybko mi się kończy.
Patrząc na frekwencję podczas sobotniej imprezy, można było ze spokojem odetchnąć. Nie tylko pisarze książki kochają.
Lubisz czytać?
Tak.
A na wakacjach co chciałabyś przeczytać?
Mój tata jest olbrzymem.
Co chciałbyś przeczytać w te wakacje?
Jeszcze nie wiem.
Ja poleciłabym swoje książki, swojego ulubionego bohatera Korniszonka.
A na koniec warto wziąć sobie do serca słowa pisarza Kazimierza Szymeczko.
Prosta zasada jest taka, że ci, którzy teraz czytają, za 10-15 lat będą szefami tych, którzy nie czytają.
Na międzynarodowej konferencji w Estonii promowali nasze miasto, poznali nowych ludzi, ale przede wszystkim zdobyli wiedzę i nowe umiejętności. Mowa o grupie 5 uczniów z pierwszego liceum ogólnokształcącego, którzy pod czujnym okiem profesor Ludmiły Smęt-Dudziak przez ostatni rok prowadzili badania skupiające się wokół czystości powietrza czy obserwacji ptaków, a ich wynikami pochwalili się na konferencji UNESCO. Biologia i troska o czyste środowisko to połączyło grupę pięciorga uczniów z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łańcucie, którzy wraz z opiekunami pojechali w czerwcu na konferencję UNESCO do Estonii. Wspomnienia bezcenne.
Program UNESCO, który realizujemy od 1997 roku nasza szkoła. Należymy do najlepiej pracujących szkół, bo jesteśmy rokrocznie wytypowani do udziału w międzynarodowych konferencjach. Wybrałam uczniów, którzy pracują w BSP doskonale, którzy biorą udział w olimpiadach i konkursach.
Głównym zadaniem programu naukowego było zainteresowanie młodzieży zagadnieniami ekologicznymi i prowadzeniem badań, które mają posłużyć ochronie środowiska krajów basenu Morza Bałtyckiego.
Ta konferencja przede wszystkim zwiększyła może naszą świadomość na temat zmian, jakie zachodzą w środowisku, nie tylko w tym naszym lokalnym, ale również o tym szerszym zasięgu, nawet europejskim.
Pierwsze LO uczestniczy w tym projekcie i konferencjach od wielu lat, a inicjatorką jest nauczycielka biologii pani Ludmiła Smęt-Dudziak, która każdego roku czuwa nad prowadzonymi przez młodzież badaniami i obserwacjami.
No ze swojej strony robię wszystko, żeby pokazać, że biologia to królowa nauk, że biologia to życie.
Ja na przykład właśnie tak biologią zainteresowałam się szerzej dopiero w liceum i dzięki właśnie jej lekcjom na każdych zajęciach pokazuje nam jakieś żywe eksponaty roślin czy zwierząt i też bardzo nas motywuje do nauki.
Możemy uczestniczyć w różnych pokazach, możemy sami prezentować nie tylko dla licealistów, ale również dla młodszych uczniów, dla tych, którzy właśnie w tym roku przyjdą do nas do szkoły.
Biologia i ochrona środowiska od zawsze stanowiła przedmiot moich zainteresowań. Od małego właśnie interesowałem się, kiedy to szliśmy na piknik na przykład z rodzicami, to zawsze właśnie ja tam: Michaś, nie patrz tyle w tą trawkę, bo oślepniesz, popatrz też słoneczko.
Wyjazd na międzynarodową konferencję to dla młodzieży wymiana doświadczeń, poznanie nowych ludzi, kultur oraz sprawdzenie praktycznego zastosowania języka angielskiego, tak ważnego w dzisiejszym świecie.
Ja jestem anglistą, więc Było dla mnie naprawdę miłym spostrzeżeniem, że nie boją się mówić po angielsku.
Czy nasi uczniowie podbili Estonię? Zdecydowanie tak. Jako reprezentacja Polski, a w ich przypadku miasta Łańcuta, starali się pokazać z jak najlepszej strony. Zaprezentowali polskie stroje szlacheckie oraz nauczyli swoich nowych kolegów i koleżanki tradycyjnego, każdemu Polakowi doskonale znanego tańca poloneza.
Wszyscy się włączyli do wspólnego tańca poloneza. Stworzyliśmy wielki korowód, więc zaprezentowaliśmy też Polskę od strony tańców narodowych.
Młodzież bardzo fajnie zaprezentowała łańcucką ziemię. W rozmowach gdzieś tam takich już po konferencji dotarły do mnie informacje właśnie, że nasi młodzi tutaj uczniowie zostali zapamiętani jako wyróżniający się.
Rozpoczęły się długo wyczekiwane przez dzieci i młodzież wakacje. Co zrobić, by 2 miesiące odpoczynku od nauki były niezapomniane i wolne od negatywnych wrażeń? Specjaliści radzą, by szczególnie przed wakacjami zacieśniać relacje między rodzicami a dziećmi i przede wszystkim z wakacyjnej laby korzystać z głową. Wakacyjna beztroska po 10 miesiącach nauki. Na to czekali wszyscy uczniowie, ale nawet najbardziej wyczekiwana przerwa w nauce może stać się koszmarem i odcisnąć piętno na całe życie. Dlatego mimo mniejszej ilości obowiązków trzeba się bardzo pilnować. Na co zwrócić szczególną uwagę podczas letniego wypoczynku i jakich błędów nie popełniać, tłumaczyli przedstawiciele służb ratowniczych podczas jednego ze spotkań, którego inicjatorem był Jakub Janiszewski z programu Bezpieczne i ekologiczne wakacje.
Pamiętajmy, że okres wakacji to nie jest tylko okres beztroski, to także jest okres wielu zagrożeń. W sytuacji, kiedy w domu wydobywa się gaz, co zrobić? Jakie numery alarmowe są podstawowe? Ratownicy z Rzeszowa zaprezentują pokaz i naukę pierwszej pomocy.
Najczęstszym błędem jest to, że nie podchodzimy w ogóle do poszkodowanego. Bardzo często można pomóc ludziom, żeby tylko w ogóle podejść i zapytać, czy wszystko w porządku i wezwać po prostu karetkę. Jeżeli o tym będziemy pamiętać, na pewno tych urazów będzie mniej.
Bardzo wiele wypadków podczas wakacji związanych jest z wypoczynkiem nad wodą. Choć od lat w Polsce wprowadzone są kampanie społeczne, to każdego roku do szpitali trafiają ofiary nieszczęśliwego skoku do wody.
Trzeba pamiętać o tym, że woda jest zawsze niebezpieczna. Myślę, że do osób dorosłych szczególnie się to tyczy, żeby pokazywały dzieciom wodę w sposób bezpieczny.
Przede wszystkim nie wchodzić po alkoholu do wody.
Kiedy już dojdzie do nieszczęśliwego wypadku, wielu z nas zastanawia się, jak się zachować i jak prawidłowo udzielić pierwszej pomocy. Zasady są proste, należy się z nimi tylko bardzo dobrze zapoznać.
Rozglądam się, patrzę, czy jest bezpiecznie. Podchodzę. Halo, czy pan mnie słyszy? Pan nie reaguje. Adaś, możesz ze mną zostać i mi pomóc? Udrażniamy drogi oddechowe. Adaś, policz mi do 10. Ten pan nie oddycha. Ja zaczynam reanimację. Zadzwoń na 112 albo 999, dobrze? Złóż ręce w słoneczko i na środku klatki piersiowej mocno uciskaj. Gotowy? Oczywiście. Raz, dwa, trzy.
W akcję propagowania szeroko rozumianego bezpieczeństwa wśród dzieci i młodzieży włączyli się MDK w Łańcucie, Świetlica Przedmieście oraz Szkoła Podstawowa nr 3.
Skoro mowa o bezpiecznych wakacjach, trudno nie wspomnieć o ważnej i potrzebnej akcji oddawania krwi. W szpitalach ciągle jej brakuje, jest ona potrzebna przez cały rok, ale latem te potrzeby są szczególnie duże ze względu na większą liczbę wypadków drogowych. Do honorowego oddawania krwi zachęcało Medyczno-Społeczne Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Łańcucie. 20 czerwca krwiobus stanął na parkingu przy MDK-u, gdzie każdy mógł oddać krew.
Akcja jest szczytna. Wiadomo, że krew jest najważniejszym darem, jaki możemy sprezentować komuś drugiemu, ponieważ nawet dzisiejsza medycyna nie wymyśliła nic lepszego.
Chętnych naprawdę nie brakowało. Kierowani różnymi pobudkami mieszkańcy Łańcuta i okolic przychodzili, aby wesprzeć akcję. I dlaczego pan się zdecydował?
No, ponieważ chciałem jakiś dobry uczynek mieć. <laughs> Pani, która przyszła do nas do szkoły, zachęciła mnie do tego swoimi argumentami i przy okazji miałem wybierać się na badania, tutaj otrzymam je.
Już oddaję od kilku dobrych lat, chyba od 18 roku życia i właśnie w tym momencie jechałam do Rzeszowa i zobaczyłam autobus, stwierdziłam, no muszę oddać, bo dawno nie byłam.
Jak należy przygotować się do oddania krwi?
Przede wszystkim musi być to osoba zdrowa. Oczywiście wiek od 18 do 65 roku nie może przyjmować leków, prawda, nie może się leczyć na choroby przewlekłe. Musi być po posiłku lekkim z rana. No i cóż, no i gotowa na to, aby oddać tę krew.
W czerwcu na całym świecie obchodzono Światowy Dzień Krwiodawcy. Wydarzenie to było okazją do podziękowania im za ratujące życie dar krwi.
Teraz są wakacje i sami możemy ulec jakiemuś wypadkowi, możemy my potrzebować tej krwi.
Ważne jest, aby ciągle podnosić świadomość na temat potrzeby regularnego oddawania krwi w celu zapewnienia dostępnej, wysokiej jakości i bezpiecznej krwi oraz produktów krwiopochodnych dla potrzebujących pacjentów. Najbliższa akcja już 12 lipca, tym razem w Handzlówce, na którą zaprasza Ochotnicza Straż Pożarna. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.